Elo, cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo. Chucken macham do kamery, ze mną oraz Admiros, startujcie, bo Max ma mało czasu, bo kamera mu się wyczer- wyczerpie.
Yep. Bum.
Je.
Może się uda zrobić to.
I to jest deathmatch. Po prostu deathmatch.
Nie! To nie jest, to jest gun game!
A, kolejny gun game, o Jezu.
Kolejny gun game, tak!
No.
Gun game jest super!
Oh my god.
<laughs> Dobra. I to i gramy na mapie.
Tym razem cię pokonam.
Mamy na ma gramy na mapie bardzo znanej, bo jest to C S Office.
<laughs>
Także wszystkim, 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 wszystkim dobrze znana mapa.
Wow, przez chwilę miałem dziwne, dziwną orientację.
Ale tu...
Mi się pobiera.
A ty jeszcze, a, jeszcze pobierasz, dobra.
Ta mi się pobiera jeszcze.
To czekamy, Chucken.
Połowa.
Czekamy, Chuckenku.
Okej, okej.
Trzy czwarte.
To stoimy w miejscu.
I, i, i.
Daj, daj znać, jak już wbijesz.
Okej, Ja, ja stoję w miejscu.
Yep.
Aha, aha.
No.
No stoję w miejscu w realu, co mam biegać?
Dobra, ja też stoję w miejscu.
Już idziemy.
Żyję, możemy się bić. Ej, tu już będzie ciężej, bo tu już są korytarze.
Ta.
Tutaj się, tutaj będzie ciężko się znaleźć. Gra może być dłuższa. Podejrzewam, że tylko jedną rundkę zagramy.
Yeah.
Ej, what?
Jak tu dziko.
Yes.
God damn it! Gdybym wiedział, że przyjdziesz od drugiej strony.
No tego nie możesz wiedzieć, chyba że masz wallhacka. Masz wallhacka?
Mam.
Wallhack activated.
<laughs> Chucken.
Max?
Chucken. Gdzie jesteś? <gasps>
Cześć! Chodź mi.
Od razu śmieciu.
A nie!
Mam cię!
Nie, nie, nie.
Kurwa.
Gdzie mnie zrespiło? No really? O Boże. Dobra, lecę.
To już jest huge mapa.
Nie jest huge, ale jest większa na pewno.
Kto to strzelił? Nie, kurde!
Uuuu!
Szukałem cię!
What?
Jesus.
Jak mi trafił w łeb?
No to się nazywa aimbot.
Też mnie w łeb trafiłeś według Killcama.
Ach, aimbot. Tak myślałem, że ktoś tu z aimbota korzysta.
Hmm.
Hmm.
Gdzie wy możecie...
Jezu.
<laughs>
Tak, widziałem tam kogoś!
Co? Nie, to tylko duchy.
Tak, to tylko duchy. Mm.
Kurdełe! Jak ja tu nikogo nie mogę znaleźć.
Ja znalazłem ducha.
Ducha?
Kurde.
Chyba coś ci się przewidziało.
Przewidziało?
Je.
A! A! A!
Mam cię!
Chucken i Max!
Kurde!
Nice!
God damn you!
Ej, cof... Nie, myślałem, że mi cofnęło broń.
Nie, nie cofa broni.
Nie, nie. Uuu, co się tam dzieje?
O! Dzień dobry.
No, gin, rzecz no super!
No proszę cię, chciałeś mnie zabić?
Tak!
No czy ty jesteś poważny?
Tak!
Ty jesteś normalny.
Bo nie chcesz mi dać podwyżki.
<laughs> Oh my god. Dobra, w takim razie muszę cię, się ciebie pozbyć. Wtedy nie będę musiał w ogóle dawać podwyżki.
Słyszę strzały. Trzecia minuta, słychać strzały.
Uuu!
Był za mną!
Byłem cały czas za tobą! O Jezu, nie, tylko nie ta broń.
To i trzeba się za dużo razy obracać.
Tak!
Kurde, Chucken!
Mam cię!
Bo mi słuchawki się... Dobra, dosyć tego. Mam już dosyć tych słuchawek.
Max!
Słucham?
Kurde!
Co się stało?
God damn you!
Co się stało?
Dobra. Kurde.
Co się stało, Chucken? Jak tam?
Zabiłeś mnie.
No wiem, no i co?
Wiecie, że jak się upuści broń, to ona znika, już jej nie ma?
Zabi zabili mi...
Serio?
Zabił...
Tak. Je.
Kto to był?
Dzięki, Max. Ja.
Admirosek.
Ale i tak nie miałem broni, więc nic bym nie zrobił.
A, jak nie miałeś broni? A, bo upuściłeś, dobra.
Przez przypadek upuściłem.
P dziewięćdziesiąt!
Mam cię.
Nienawidzę tej broni! Nie umiem z niej celować.
Czemu ja cały czas słyszę radio?
Ja też. Nie wiem dlaczego. Nice.
Kurde, w głowę! Admiros?
No dobra.
To...
Już nie słychać radia. To u mnie się zacięło radio. What the fuck? Jezus Maria!
Siema.
O! O, Admiro!
Mam cię!
Kurde. Słyszałem, jak tam się biliście.
Jak...
Szkoda, że nie można brać broni.
A!
Cię?
Jak mnie przestraszył Admiros, nie? W sensie, że kogoś broni podnosić, to by się mijało z celem.
No.
God damn you?
Ale broń, którą upuścisz, mogłaby się respić. Przestań! Kurde.
Przemsań?
Przemsań?
<laughs> Nie mogę używać twoich słówek. Ich nie używam.
Mam cię. Tak się używa P dziewięćdziesiąt.
No właśnie.
Piu, piu, piu.
Jak, jak go zaszedł od tyłu.
God damn you!
To... I don't like it.
A, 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 co?
Cześć.
To było straszne.
Nieładnie tak kampić za rogiem.
Ej, no co?
Kurde.
O, zabiłem cię! Jaki jestem pro.
Też mam, też mam tą broń.
Ohoho! Ej, ale tu P dziewięćdziesiąt się idealnie nada.
No nie.
No ale na Chuckena oczywiście to nie działa.
Mam cię?
Ech.
Bo jestem, ja, ja jestem antypydziem.
Zaraz to sprawdzimy.
A, masz mało H P, śmieciu.
Bardzo mało H P.
Dorwę cię.
Mogę się... Aaaa!
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Jezu, jak ja się ciągle wystraszam.
<laughs> Jeden strzał.
Jait?
Ej, tu przecież przejścia nie ma, gdzie ja idę?
No właśnie, gdzie ty idziesz?
Grało się kiedyś na ofisie w Prop Hunta.
Idziesz?
Oj tak. A!
Grałoby się tutaj w Prop Hunta, jakby się miało przynajmniej yy, osiem osób.
Kamper! <laughs> Co to było?
Kurde, ja się zgubiłem na mapie.
Widziałem! Widziałem, że mnie śledzisz, także wiesz, musiałem się skampić, niestety.
<laughs>
Wiecie, co teraz mam?
Ja się zgubiłem na mapie.
Snajperkę.
No. Shit!
Chodź tu.
Shit! No! Biegnij, Max! No biegiem! Jest!
Kurde!
Jest! Pozbyłem się jednej snajperki, dobrze. Teraz tylko znaleźć Admirosa i nie dać się zabić. Jak na takiej mapie ze snajperki grać?
No, Admiros, jest na oczach.
Albo Admiros znajdzie ciebie!
God damn you!
Fuck you! <laughs>
Co?
Jak byłem koło ciebie zaraz. Fuck! Nie!
Wywal.
<laughs> Jak ja panikuję!
Kurde, Chucken!
Cześć. O nie!
Jak wy jesteście do przodu strasznie z tymi snajperkami.
What the fuck! Jaki jestem głupi.
Wiesz, ile mi H P zostało?
Podejrzewam.
Jeden.
Co ja... Co? Chodź, chodź, daj się zabić, błagam cię.
No nie, Admiros mnie zabił.
O! Dzięki! Free kill!
Kurde.
Nice!
Kurde, jeden haps.
Prawy. Ale, ale to jak mnie zaszedłeś od tą snajperką.
No i cię nie zabiję, mogę spokojnie heada ci walnąć, nie?
<laughs>
I nie wykorzystałem tego. Oh my god.
Czemu ja nie sprintuję?
Piu, piu, piu! A ty, cwaniaku, to tak co? Szedł. A! Zabijcie się, jesteście obok siebie, widzę was.
Nice!
Nie, kurde! God damn you! Te snajperki są beznadziejne!
Max, ty się.
No!
God damn it! Jesteś na strzała!
To ja biegnę po niego.
Fuck!
O, faktycznie był na strzała!
<laughs> Jak do mnie podbiegł? No. No, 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 no.
Jest.
Nie!
Tak.
Kurde, głupia snajperka!
Tak.
Jak ja jej nie lubię.
Tak. Tak. Uciekaj, Max, teraz. Teraz to ty uciekaj. Schowaj się. Dobrze, przygotuj sobie broń. Nice. Nice, okej. Cyk.
Ja muszę się pozbyć tej snajperki.
Oj tak, to jest broń do pozbycia. Dobra, tu jest.
Daje się ktoś zabić.
Nie.
Nie!
Jest! Jest!
Ja chciałem cię ze snajperki! Come on.
Uuuu.
W końcu! Do, lepsza broń.
Ta pierwsza snajperka to jest chyba scout, co nie?
Nie mam pojęcia, to jest to.
Nie, pierwsza snajperka to jest typowa A W P.
Aha.
Ale mi bierzesz H P.
Jezu, gdzie mnie zrespiło, masakra.
Serio masz tego szoguna teraz?
Tak, mam tego szoguna. A co?
A nic, teraz próbujesz mnie zajść od tyłu, jak nie mam.
Nie.
Nie?
Nie. Czemu tak sądzisz?
Bo zniknąłeś z tamtej okolicy?
Nie. Cały czas tam jestem.
Jasne.
No, zobacz, przyjrzyj się.
No cześć!
Co?
Hi.
Nie! To nie byłeś ty!
Dziękuję.
To nie byłem ja.
Max, wróć się na chwilę.
What, what the fuck?
<laughs>
Uciekaj, on ma snajperkę teraz.
Where? Where? Gdzie on jest? Nie wiem, skąd padły strzały. Elo. Ewakuacja. <laughs>
Nie uciekaj przede mną.
Ewakuacja, daj mi spokój. Nie wiem, skąd padły strzały, to co miałem zrobić?
Też nie wiem.
No snajperką, proszę, kurde.
A jeden? A jeden?
Gdybym się tylko pozbył snajperek.
A, a jeden był tutaj! Ja! No ładuj!
No przecież...
Jest! O!
No god damn it.
No, no.
Nie no, snajperki to jest coś okropnego jednak. Na tej mapie zwłaszcza.
A! Wiecie, wiecie co mam? O! <laughs> Wystawiłem, wystawiłem łepek tylko.
Co miałeś?
<laughs> No właściwie to rękę.
Admiros mnie ściągnął.
Where are you?
No!
Ajajaj.
A!
A, bo to jest ten, okej, to jest
Jest!
Nie!
star, dobra.
On ma tą dubeltówkę teraz!
Już nie. Właśnie się jej pozbyłem.
Znaczy no, już nie ma, ale masz mało H P.
Aha.
Bo cię trafiłem w głowę, jak widziałem.
Hmm. Połowę.
Ja chcę już mieć inną broń.
O kurde!
Nice. A! <laughs> Shit.
Nie!
Nie zdążyłem oddać strzału.
Oj, mikrofon, przepraszam.
God damn it.
E, e, e.
Nie!
Uuu.
Admiros! Za tobą!
Tylko...
Ej, nie mów mu!
Poddaję się, nie mam broni!
Chodź tutaj, muszę się pozbyć tej broni.
Poddaję się! Chucken, zabij mnie!
O nie! Osze! Oszukałeś mnie!
Mam cię!
Kurde!
Może jakoś mogę wyciągnąć jakąś broń.
Jaką mam gównianą teraz?
Zresp się bronią.
Masz, masz rewolwer?
Tak, rewolwer mam. I nie wiem, jak z niego strzelać.
Rewolwer?
Ja muszę umrzeć szybko, bo nie mam broni w ręku.
No to się nastaw komuś.
Chodź do mnie, do mnie, ja chcę się pozbyć.
Do mnie, do mnie!
No właśnie szukam kogoś. Dobra, kogo pierwszego znajdę?
Cześć!
No, elo. O! Chodź, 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 chodź!
Tutaj, tutaj, tutaj!
Chodź, chodź!
<laughs> O, i Chucken mnie zabił.
Kurde, ale go zabiłem!
Nie!
Mam moją broń teraz, chodź ty śmieciu.
Wykorzystałem to, dobrze. No, jaką twoją? O nie, dubeltuba. O,
Mam cię! Gnoju.
Kurde, ej, Chucken jest bardzo blisko mnie. Ma teraz...
Gnoju, śmieciu, jakie tutaj wyzwiska lecą.
No bo to taki jest właśnie.
No ja jestem salty.
No taki właśnie.
Nie jestem family friendly.
No taki jest właśnie.
O ty, dobra, zginiesz za to.
Taki z niego Chucken właśnie.
W imię Robloxa.
Kto tam biegnie?
Taki z niego Chucken. Where are you boys?
Where are you, Max?
Oh no.
Cześć!
Co? To nie ja.
To Admiros.
Piu, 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 piu. Strzeliłem w ciebie, powinieneś umrzeć. Ech.
Where?
Max gra, kurde, teraz taktycznie.
No, próbuję.
Ja go widziałem, jak biegł.
Co?
To mu nic nie da.
Gdzie ty możesz być?
To nie mogę was znaleźć i co jest?
Też nie mogę.
Zaraz się spotkacie.
Cześć!
Mówiłem?
Cześć! Co tam u ciebie?
No przecież to ma jeden strzał, to z tego się nie da. Ech.
Co, czemu mi uciekasz?
Bo mogę.
No przestań, przestań uciekać.
Ja nie uciekam.
Nie uciekasz?
Nie. Zabiłem Admirosa.
To ja uciekam?
Zabiłem Admiroska i idę dalej.
Admiros?
He?
Możesz stanąć na chwilę?
Nie.
Czemu?
Czy ty mnie... Czy ty... A, świetnie. Nie no, ta broń jest beznadziejna.
Kurde, nice, w końcu, w końcu pozbyłem się.
<laughs> Cały, cały czas.
To jest sztucer. Najgorsza broń na świecie.
Ej, nieprawda.
Jest! Prosto w łeb!
Pozdro.
Przynajmniej nie skończę ostatni.
<laughs>
Jeżeli tak będę dalej grał.
I tak skończycie ostatni.
Każdy skończy ostatni.
A ty się już pozbyłeś tej snajperki?
Ja?
No.
Nie, mam dalej tego sztucera.
Aha.
Sztucer jest, sztucer jest spoko.
Serio spoko niby, ale to przeładowywanie za każdym strzałem jest...
Fajne.
A, okej.
Jak, u, jak umie się to robić, to jest git.
Ja nie umiem.
Ja mam zwykłą brońkę.
Nie no, jeszcze poszedłem w złym kierunku. Brawo ja.
O, Jesus, Max! Nie strasz mnie tak!
Uuuu! Nice!
Ty śmieciu!
Przewidziałem, że tu przyjdziesz. Widziałem cię już wcześniej.
Chodź tu!
Don't.
Nie daruję ci.
Don't. I'm out.
You sure?
Yes, I'm sure. Gdzie ja mam boundary? O Jezus Maria, zaraz tutaj wejdę w coś. Okej. Ojej, co się tam dzieje? No dobra, pójdziemy sobie tędy.
Noż kurde!
Gin, Jesus, ta broń jest...
Głupia broń!
Musisz bardzo blisko podejść, Admirosie, i strzelić po prostu w łeb!
Próbuję, próbuję, uwierz mi. O, o,
O, skończyło mi się
Mam cię!
o.
ammo!
Przeładowywuję się, gdy się kończy walczyć. Cześć!
Jest!
Kurde, głowa! Ale masz mało H P.
Mam nóż!
Dorwę.
Mam nóż!
Dorwę cię.
Mam kuźwa nóż!
Uważaj na Maxa.
Nie zawaham się użyć noża. Admiros, chodź, pomogę ci.
Zapraszam.
Pomogę ci, chodź.
Chodź, Max.
Gdzie jesteś?
Nie, Admiros, no halo.
Jestem w biurze.
W biurze?
No.
Chodź, pomogę ci. Pomogę ci skończyć żywot.
To raczej ja ci pomogę, yy, nie wiem w czym, ale pomogę.
Ja ci pomogę skończyć żywot, chodź. Zabiję cię.
Ja widzę z tym nożem, jak tam biegasz.
Nic nie widzisz!
Chodź tu. Masz...
Aaaa! Aaaa! Dobra, zabij mnie.
No przecież...
Uważaj! Z tyłu!
E! Co?
Aaaa!
Żyję jeszcze.
Kurde!
Nie zabij mnie.
Jak to, jak to musi wyglądać, jak ja próbuję dźgać tutaj?
Ta broń jest kup.
Admiros, za tobą! Za tobą, chodź! Chodź, strzel! Szybko!
E!
Szybko! W łeb! Prosto w łeb! Prosto w łeb!
No i nie mogę!
Przeładuj! Prosto w łeb!
Co strzelaj?
Nie ruszaj się!
Prosto w łeb! Dawaj! Szybko! No szybko!
No strzelaj!
No nie działa!
No strzelaj!
Strzelaj!
Nie działa!
No strzelaj do niego!
No.
Głupia broń!
Poczekaj chwilę, poczekaj, stój. No.
A! No w końcu! E! E!
Admiros?
O.
Teraz to już nie ma litości.
O nie!
Dobra, idę was zabić.
No przynajmniej pomogłeś.
Chodźcie tutaj.
Po, przynajmniej pomogliśmy.
Nóż. Nóż. Czuję się jak murder z murdera.
Chyba jest tu murder.
Nie! A, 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 a.
Nie! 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 Nie!
O!
Ile miałeś H P?
Jak się... Nie wiem, dużo, prawie sto procent.
God damn you!
Jest! <laughs>
No tym razem trzecie miejsce, ale było i tak spoko.
Fuck you. Fuck.
Było zarąbiście, o kurde.
Kurde.
Nie no.
A, dobra, to byłoby na tyle na ten odcinek.
Tak.
Jesus.
Tak. Dziękujemy bardzo.
I...
Gdyby nie skończyła mi się amunicja, no.
Pavlov V R. <laughs>
O!
Dobra, to na tyle.
A.
Trzymajcie się. Nara.